Siemano, z tej strony Florek. Dzisiaj będziemy otwierać takie Kinder Niespodzianki. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A my zacznijmy otwierać. Pierwsze takie to chyba jest z takimi dinozaurami. Więc zacznijmy otwierać. Ja sobie poza kamerą tutaj, o. Tutaj już. I uwaga, patrzymy, co tu jest. I otwieramy. Otworzyliśmy i mamy i mamy taką instrukcję tutaj. I to będzie panda. Więc złóżmy nią sobie. Dobra, no to my składamy sobie tą pandę. Za chwilę wam pokażę, jak to wygląda. O, te, to jest taka panda. Teraz zacznijmy drugie jajko otwierać. Tutaj takie. To będzie taka żaba, a tu jak zeskanujecie kod Q R, to wtedy na żywo zobaczycie, jak ta żaba wygląda. O, tutaj ta. A my przejdźmy do składania żaby. Tak ta żaba wygląda. Więc tak, my, my otworzymy wszystkie jajka. Widzimy się, jak otworzymy wszystkie jajka. Więc tak wygląda ta kolekcja. Jak zostawicie w tym odcinku pięćdziesiąt łapek w górę, to nagram dla was, jak będę otwierał takie Kinder Joye. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I napiszcie w komentarzach, Jakie zwierzątko Wam podoba się najbardziej? Zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się później. Jak widzicie, kilka zwierzątek się powtórzyło. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my kończymy. Cześć.